Cześć, witajcie na kanale Mama i Kwiatki. Dzisiaj pierwszy filmik z hartowania rozsad. Drugi mam nadzieję, że uda mi się nakręcić w końcu o tym podagryczniku. Ale właśnie teraz mam trochę mniej czasu, więc o rozsadach. Słuchajcie, jest niedziela, chyba 23 kwietnia. I u mnie już część rozsad jest w szklarni. Papryczki są już chyba tydzień albo nawet troszkę część dłużej, bo tak wynoszę je nie wszystko naraz. Wnosiłam do szklarni, ale na pewno są już tutaj około tygodnia czasu. No jak widzicie, tutaj różnica wzrostu między papryczkami a pomidorami jest dosyć znaczna, ale ja papryki siałam na koniec stycznia, natomiast pomidorki no koło połowy marca, pomidorki koktajlowe jeszcze później. Część tych papryczek mam, słuchajcie, w takich wielodoniczkach i muszę je rozsadzić, bo nie wiem, czy zdążę je wsadzić, czy będę je chciała wsadzić wcześniej w tunelu foliowym, bo one będą rosły w tunelu foliowym, no bo zapowiadają jeszcze chłody. Jeszcze w tym najbliższym tygodniu podobno mają być nawet ujemne temperatury znowu w nocy. Mam nadzieję, że nie będę musiała tego wszystkiego znosić do budynku, tylko po prostu wystarczy, jak przykryję to tkaniną i zapalę sobie tutaj parę świeczek. Będę miała może też trawę, słuchajcie, skoszoną. Później też przy podagryczniku będzie troszkę okoszonej takiej zaparzonej trawie. Słuchajcie, taki worek z zaparzoną trawą, no jakbyśmy tam rękę włożyli do środka, jeżeli on cały dzień by postał sobie na słoneczku, to no myślę, że prawie, że można by się było poparzyć, więc jeżeli będziecie kosić w tym tygodniu trawę, to można sobie odłożyć właśnie do foliowego worka i zostawić, nawet jeszcze tam dolać troszkę na przykład wody i zostawić. I w razie czego taki worek można sobie wstawić też do niewielkiej szklarni, on będzie oddawał ciepło, tak, no bo tam z 50, myślę, stopni spokojnie w środku ta trawa ma, ona aż paruje, jak się wyciąga z tego worka. I po prostu będzie nam w nocy oddawała to ciepło w szklarni. Hartowanie rozsad, słuchajcie, no najczęściej myśląc o hartowaniu, większość osób myśli o przystosowaniu roślin do tych wahań temperatury, czy do niższych, czy do wyższych temperatur, tak? No bo teraz u mnie w szklarni no jest godzina 10, chyba jeszcze nawet nie ma 10, a jest po prostu, nie wiem, chyba z 30 stopni, zaraz się tu ugotuję, mimo że mam już założoną cieniówkę na dach, bo w zeszłym roku sobie tak zrobiłam, że właśnie wyniosłam chyba już rozsady, czy kwiaty tu miałam, chyba fuksję na pewno tutaj miałam. I słuchajcie, po prostu jeden dzień przyszedł z takim słońcem, takim bezchmurnym niebem i liście mi aż wybielały i fuksji, i pelargonii, no bo po prostu takie mocne, mocne słońce przyświeciło, że mimo że te rośliny tutaj stały już jakiś czas, to <laughs> właśnie przypaliło im aż te liście. Więc słuchajcie, hartujemy nie tylko od temperatury, hartujemy od światła, od wiatru, Rośliny z domu czy ze szklarni, takie jak na przykład kupujecie rozsady ze sklepu, nie są przyzwyczajone, nie wiem, do jakiegoś intensywnego deszczu, prawda? To, że woda po nich kapie, prawda? No właśnie wiatr, czy właśnie wiatr tam wywija tymi pędami. O, idzie Fionusia, już tam miauczy, bo mnie słyszy. Dlatego na te wszystkie czynniki powinniśmy właśnie nasze roślinki hartować. Ja sobie kiedyś parę dni temu, bo jeszcze mam dwie odmiany chyba koktajlówki w domu i tak sobie wystawiłam na balkon, bo trochę za mocno je podlałam i właściwie w każdej partii pomidorów, w każdej odmianie widziałam, że tam jedna albo dwie sztuki mi podgniły pędy. Przez to jednak, że stały w domu i ta woda nie była aż tak właśnie intensywnie odprowadzana, chociaż ja się staram podlewać bardzo oszczędnie. Właśnie takie mniejsze sadzonki, bo już raz sobie tak dosyć dużo rozsady załatwiłam, że tak obficie podlałam po przesadzeniu i nie schło. I dosyć dużo mi wtedy właśnie podgniło pędów. No i właśnie wracając do tego hartowania, takie dosyć mokre były te doniczki i stwierdziłam, że wystawię sobie je na balkon, bo akurat nie było słońca tam przez południe, bo mamy tą dużą sosnę przed domem. No i tak sobie je postawiłam i słuchajcie, mimo że były praktycznie w cieniu, wiatr był taki bardzo delikatny, to słuchajcie, tak klapły te pomidory. Były po prostu ledwo żywe, mimo że właściwie nic się takiego z nimi nie działo i nie było nawet dużej różnicy temperatury między tym, co jest w domu, a co jest na zewnątrz, prawda? Więc te rozsady z domów czy ze szklarni, takich ze sztucznym oświetleniem, są bardzo, bardzo delikatne, bardzo wrażliwe, więc pamiętajcie o tym, hartując, że nawet jeżeli mieliście na jakimś bardzo, nie wiem, południowym oknie i Wam się wydaje, że tam było dużo światła, nie, tam nie było tyle światła, co jest w szklarni, zwłaszcza w takiej szklarni z białej folii, prawda, albo z poliwęglanu bez cieniówki. Tam nigdy tego światła, na południowym oknie nigdy tego światła nie będzie tyle, nawet jeżeli cały dzień tam po prostu słońce operuje, co w szklarni czy co w tunelu. No i właśnie, albo nie wiem, wynoście późniejszym popołudniem, tak, albo wynoście właśnie w jakieś takie bardziej pochmurne dni, gdzie nie świeci to słońce tak ciągle, nie operuje, bo też właśnie może Wam przypalić te liście tak jak mnie. A jeżeli sadzicie, kupujecie pomidory z myślą o sadzeniu ich na zewnątrz, czy do donic, czy do gruntu, to tak samo wystawiajcie je właśnie na balkon, ale nie też, słuchajcie, w takie zaciszne zacisze, żeby się tam nic po prostu nie działo, albo nie okrywajcie ich, bo niektórzy mają te takie mini szklarnie, tak, i sobie okrywają. Wystawiajcie je nawet na 2 czy 3 godziny, ale po prostu właśnie tak, żeby je i owiało, i słońce świeciło, prawda? Nawet na deszcz, jeżeli pada, możecie je wystawić. I to hartowanie, słuchajcie, no nie musi trwać 2 tygodnie. Ja wynoszę z domu najczęściej do budynku gospodarczego, gdzie mam przeszklone okno. No i część pomidorów faktycznie, część pomidorów tam stała troszeczkę dłużej, ale niektóre stały tam tylko 2 noce i wnoszę je już do szklarni.
Bo wiem, że po prostu tutaj będą miały najlepsze warunki. Od razu to po nich widać. Od razu się przestaje, wiecie, wyginać i odginać w każdą <laughs> stronę. Chyba tą skrzyneczkę tutaj przynosiłam, tak mi się wydaje, jako pierwszą. No i one się od razu, słuchajcie, w jeden dzień praktycznie naprostowały, spionizowały, tak? A nie tak, że wiecie, one gonią za tym światłem do okna. Dzisiaj już je częściowo podlałam wodą z gnojóweczką z pokrzywy, bo w tym roku będę próbowała uprawiać bez jakiejkolwiek dodatku chemicznych środków. Człowiek na starość mądrzeje, prawda? I teraz już mamy dwa wiadra gnojówki z pokrzywy. Kupiłam sobie żywokost. Mam nadzieję, że rozrośnie się na tyle, żebym mogła zrobić sobie gnojówkę z żywokostu. Zamawiałam na Allegro, przyszło dosyć szybko. Słuchajcie, jeżeli chcielibyście spróbować, to tam nie ma za wiele aukcji na Allegro z tym żywokostem, więc pewnie traficie na tą, co ja. Można kupić chyba 3 sztuki w cenie 44 zł. No, nie tanio, nie drogo. Myślałam, że może, bo opis był, że półlitrowa doniczka i to była po prostu P9, prawda? Ale rośliny przyszły ładne, już kwitnące, takie dosyć dobrze widać odżywione. Nie, w sumie na nie nie patrzyłam. Muszę się przejść na koniec działki, <laughs> bo wsadziłam je sobie na końcu działki, bo podobno ten żywokost się mocno rozrasta, więc posadziłam je na końcu działki na kartonie, troszkę sobie tam czymś obsypałam i no mam nadzieję, że już w tym roku będę mogła skorzystać z tego żywokostu. A jak nie, no to nie wiem, będę używała humusu. Można też kupić humus do kwitnących kwiatów, czyli dla pomidorów czy dla papryki taki humusik też będzie odpowiedni. Chodzi o to, żeby była duża ilość potasu. No i tak, myślę, że dzisiaj wszystkie pomidory, które mam w budynku, już wylądują tu, a te dwie odmiany, które mam w domu, uda mi się wynieść do budynku. W domu już widziałam, że kiełkują mi ogórki. Też przeważnie pierwszych 2-3 dni ogórki trzymam sobie jednak w domu, podkiełkowuję, no bo takie są bardziej stabilne te warunki, tak? Do kiełkowania potrzebne jest ciepło, niepotrzebna jest taka ilość światła, więc 2-3 dni stoją tam i później zobaczę w zależności od pogody, albo wyniosę je do budynku, albo przyniosę je od razu tutaj. Mam nadzieję, słuchajcie, że później uda mi się nakręcić filmik z podagrycznikiem, bo już pięknie mi się podagrycznik w jednym <laughs> miejscu rozrósł. A tam, gdzie właśnie mam zaścielony, bo to akurat jest takie miejsce jedno koło drugiego, tam, gdzie właśnie ścieliłam w zeszłym roku, pozbywałam się tego podagrycznika, no to praktycznie tych roślin nie ma. Także mam nadzieję, że uda mi się o tym nakręcić jeszcze dzisiaj kolejny filmik. Do usłyszenia, słuchajcie, i miłej niedzieli.